Panie dyrektorze, czym jest prezydencja w Radzie Unii Europejskiej? Jakie ma znaczenie dla Polski?
Dla Polski ma bardzo ważne znaczenie. Po pierwsze dlatego, iż po raz pierwszy Polska będzie sprawowała tą funkcję. Po drugie, prawdopodobnie będziemy ją realizować już w ramach nowej architektury instytucjonalnej Unii Europejskiej. Więc z tych dwóch powodów Polska będzie miała po pierwsze szansę zaprezentować się jako kraj sprawnie organizujący pracę Unii Europejskiej, także wypromować się poniekąd jako państwo, które jest w stanie kształtować program prezydencji, wpływać na tok myślenia i kierunki prac politycznych, rozwoju Unii Europejskiej. Więc to jest jedna rzecz. Druga rzecz, o której wspomniałem, to ten fakt, że będziemy w nowych okolicznościach sprawować tą prezydencję. I de facto wszystko na to wskazuje, że będziemy drugim dużym państwem członkowskim, który w tej nowej architekturze prezydencji będzie wykonywał te zadania. To oczywiście wiąże się z szeroką listą niewiadomych, jak ta nowa architektura będzie funkcjonować, ale ze względu właśnie na potencjał i skalę naszego państwa, że jest to jednak duże państwo członkowskie, przynajmniej tak jesteśmy postrzegani, możliwość oddziaływania na sposób wykonywania prezydencji w nowej architekturze instytucjonalnej wydaje się będzie duża. Od tego, jak będziemy to wykonywać, jak będziemy sprawnie realizować tą naszą prezydencję, może zależeć to, jak tego rodzaju architektura będzie funkcjonować w przyszłości.
Co dla naszego przewodnictwa, dla naszej prezydencji oznacza prawdopodobne wejście w życie traktatu lizbońskiego?
Właśnie to, o czym wspomniałem, to znaczy będziemy mogli kształtować w praktyce tą nowy układ instytucjonalny. Tak jak powiedziałem, jest wiele niewiadomych. Wiele wskazuje na to, że zarówno funkcja przewodniczącego Rady Europejskiej, jak i stałego przedstawiciela do spraw polityki zagranicznej i bezpieczeństwa, ich praktyczne funkcjonowanie może zależeć od osobistości, które de facto te funkcje obejmą. Ale ze względu na tą okoliczność, że duże państwa członkowskie zawsze mają tendencję, zawsze dotąd miały tendencję do kształtowania programu Unii Europejskiej i zagadnień politycznych, którym się Unia zajmuje w sposób silniejszy niż mniejsze państwa, które tę prezydencję sprawowały. Przez fakt, że będziemy mieli do czynienia z dłuższym oddziaływaniem w ramach prezydencji, bo Bo jak gdyby trzeba przypomnieć, że wchodzą te prezydencje trójkowe tak zwane. Duże państwa będą miały przez dłuższy okres możliwość oddziaływania na program Unii Europejskiej. To stwarza dodatkowe dla nas możliwości.
Na czym Polska się powinna skoncentrować w trakcie prezydencji? Jakie powinny być nasze priorytety?
Jest kilka takich zagadnień, które są w sposób naturalny kojarzone z tak zwaną polską specyfiką. Więc z jednej strony oczywiście muszą to być te same zagadnienia, to znaczy bezpieczeństwo energetyczne, polityka wobec wschodnich sąsiadów Unii, także polityka bezpieczeństwa i obrony. Prawdopodobnie właśnie ten ostatni element będzie odgrywał dla nas szczególną rolę. Po pierwsze dlatego, że jest to ostatni obszar, którego integracja nie objęła jeszcze w takim samym stopniu jak inne obszary integracji europejskiej, więc siłą rzeczy tu pojawia się pole dla aktywności państw, polityków, także prezydencji. Więc nowe programy, nowe inicjatywy w tym zakresie mogą stać się polską specjalnością.
Z perspektywy naszych przygotowań, co będzie największym wyzwaniem dla Polski?
Największym wyzwaniem dla Polski to przygotowanie naszego aparatu administracyjnego do tych zupełnie nowych zadań. Wspomniałem, że jest to pierwsza prezydencja, jaką wykonujemy. Nie mamy doświadczenia w tym zakresie, a jednocześnie musimy uporać się z czymś, co będzie miało nowy charakter także dla całej wspólnoty, właśnie ze względu na wejście do traktatu lizbońskiego. Więc siłą rzeczy mamy okazję do zmodernizowania własnej obsługi urzędniczej polityki europejskiej, skorelowanego z narzucaniem czy kształtowaniem programu integracji europejskiej w najbliższych 2 latach de facto. Więc z jednej strony musimy się przygotować, z drugiej strony musimy sprawnie naszą prezydencję przeprowadzić. Od tego, jak ją wykonamy, może zależeć miejsce i postrzeganie Polski w Unii Europejskiej na długie lata.